Witajcie. Otóż znów walczę z Eneą. Tutaj chcę Wam pokazać, że mam na jednej fazie L3 3,4 kW w tej chwili produkcji, a pobór mam na pierwszej fazie 1,59. W każdym razie chodzi o to, że oni tutaj twierdzą, że jest międzyfazowe rozliczanie, więc żeby nie było, to sobie spiszemy teraz z tej godziny. O co jest? Nie chcę wejść. A to jest to. Teraz sobie poobserwujemy 1,6,0. Potrzebujemy. O kurczę, właśnie było przed chwilą. Dobra, to zrobimy 1, 2, 8, 0. 1,6,0 i 2,8,0 nam jest potrzebne. 1,8,0. To jest pobór. I teraz zobaczcie, że mimo, że mam nadprodukcję, to zobaczcie, jak te kilowatogodziny tam lecą. Czyli mamy, że zużywam cały czas, a tutaj mam z tych tutaj ceweczek informację tą i zobaczcie, że tu mam cały czas nadprodukcję, więc żadne zużycie tu nie powinno lecieć. Zaraz Wam pokażę nagranie tego pisma. Wiem, że znowu chaotycznie trochę mówię. W każdym razie zaraz Wam wytłumaczę, jak Wam pokażę pismo. Jak widzicie, cały czas zużycie kilowatogodzin idzie. Tak, przeskoczyło na następną. I oczywiście idzie też produkcja, czyli 280. Teraz szukamy. O, 280 i mamy, i idzie też produkcja. I produkcja będzie szła dwa razy szybciej. Mamy teraz 31, 32. O, w tej chwili akurat o, widzicie? Czyli nie ma kompensacji. Powinny mieć tylko produkcję o tej wartości tu. Skoro jest bilansowanie międzyfazowe. Oczywiście tego bilansowania międzyfazowego znowu nie ma. Znowu będę się bujał z Eneą. Podejrzewam, także cały rok mnie tutaj oszukiwali na tym liczniku. No i zobaczymy, co wyjdzie z tego. Zaraz Wam pokażę to pismo.
A tu jest pismo. W odpowiedzi na Pana zgłoszenie 5.02.2019 informujemy, że liczniki energii elektrycznej wykorzystywane do pomiaru energii elektrycznej u prosumentów zapewniają odrębną rejestrację danych pomiarowych w obu kierunkach przepływu energii, to jest pobór energii z sieci oraz jej wprowadzenie do sieci dystrybucyjnej. No to rozumiem. Liczniki realizują bilansowanie międzyfazowe, to znaczy mierzą i rejestrują energię sumaryczną ze wszystkich faz w danej chwili. Jest to zgodne z nowelizacją ustawy o OZE i zapewnia poprawne rozliczenie zarówno energii pobranej, jak i oddanej do sieci. No i właśnie o to chodzi, że jak przed chwilą z nagrania widzieliście, problemem jest to, że mimo nadprodukcji energii, to na przykład 3 kW, na jednej z faz jest produkcja, na drugiej fazie jest pobór, no to oczywiście się to nie bilansuje. Więc tutaj ktoś, kto się podpisał pod tym pismem, pani Mrówczyńska zeznała nieprawdę. Ja nie wiem, czy już Eneę zgłaszać na prokuraturę, bo to jest standardowe ich odpisywanie. Czyli tak jak było z tym licznikiem, że on działa prawidłowo, liczy prawidłowo, a później w sądzie przegrywają. Taka jest Enea. I tutaj znowu pani twierdzi, że jest międzyfazowe bilansowanie i energię sumaryczną, a jak widzieliście na nagraniu, dalej mi biło, że zużywam, a produkcja była produkcją, czyli że wprowadzałem do sieci z tym przelicznikiem 0,8 i odbierałem o te 20% mniej. Zabierają mi, jeżeli to bilansowanie w liczniku nie działa, a w tym, jak widać, nie działa. Ja mam po prostu pecha z tą Eneą. Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie tą sprawę, subskrybujcie. Mam nadzieję, że znowu wygram z Eneą. Trzymajcie kciuki. Na razie, hej.